Witam Was w grudniowym świątecznym XY. I chociaż to ostatni odcinek w tym roku, to nie znaczy, że zabraknie w nim atrakcji. Będą premiery, akcesoria, abonamenty, no i konkurs. Lecimy! Skoro odcinek świąteczny, to w abonamencie Xbox Game Pass otworzyliśmy prawdziwy wór z prezentami i do usługi trafiło naprawdę wiele świetnych produkcji w grudniu. Na konsolach możemy ogrywać Control, czyli grę od studia Remedy, gdzie badamy paranormalne zjawiska, korzystając z wykręconych skilli i naprawdę pokręconych broni. Pojawił się w Game Passie na konsolach, a teraz pojawia się w Game Passie na PC i PC-towcy mogą ogrywać Doom Eternal, gdzie będą szlachtować, siekać i rozwalać demony, no i palić piekło. Wielbicieli Souls-like'ów na pewno zainteresuje Code Vein, dodatkowo podlany mangowym sosem.
Drink blood. Revive. We fight some more. We were all human once.
Do Game Passa w grudniu dołącza też nieśmiertelny klasyk, czyli Skyrim, gra na długie godziny i długie zimowe wieczory. W Game Passie na PC PC-towcy będą mogli ogrywać Among Us, czyli jedno z największych zaskoczeń tego roku, niepozorną produkcję, ale sprawiającą masę frajdy. 10 grudnia otrzymaliśmy długo wyczekiwanego przez wszystkich Cyberpunka 2077, a ja tylko przypomnę, że gra obsługuje Xbox Smart Delivery, a to oznacza, że działa zarówno na Xboxie One, jak i nowej generacji Xbox w ramach jednej kopii gry. Dodatkowo na nowej generacji, czyli Xboxie Series X oraz Series S, gra otrzyma usprawnienie od twórców wykorzystujące moc nowych konsol. Klimat Cyberpunka możemy poczuć nie tylko w samym Cyberpunku, ale też w grze Forza Horizon 4, do której nadjechała fura właśnie z gry Redów Quadra Turbo i możemy jeździć nią za free, a sama gra Forza Horizon 4 jest oczywiście dostępna w abonamencie Xbox Game Pass. CD Projekt Red przekazał nam też oficjalne albumy o świecie gry Cyberpunk, które oczywiście rozdamy Wam, naszym widzom. Wystarczy, że w komentarzu pod tym filmem na YouTubie napiszecie, kogo zabralibyście ze sobą do miasta Night City i dlaczego akurat tą osobę, no i wybierzemy najciekawsze propozycje. Regulamin znajdziecie w linku pod tym filmem, a komentarze, tak jak powiedziałem, też piszecie pod tym filmem na YouTubie. Powodzenia! Niedawno byliśmy też świadkami gali The Game Awards, podczas której otrzymaliśmy zapowiedź nowej gry, nad którą pracuje jedno z najnowszych studiów Microsoftu, czyli studio The Initiative, a grą tą jest powrót kultowej marki Perfect Dark. Otrzymaliśmy też pierwszy zwiastun.
Did you find the answers you were looking for, Agent Dark?
Not yet. This is just the beginning.
W naszym odcinku przyglądamy się też headsetom od SteelSeries, a konkretnie dwóm modelom. Pierwszy to Arctis 1, takie najbardziej uniwersalne i przystępne cenowo słuchawki dedykowane konsoli Xbox. Jeżeli miałbym tutaj wyróżnić kilka rzeczy, to przede wszystkim przewiewne poduszki, stalowy pałąk, dobry mikrofon, no i wsparcie dla Windows Sonic, technologii dźwiękowej nie tylko na Xboxie, ale też na PC-cie. Moim zdaniem do całonocnych sesji w Call of Duty będą jak znalazł. Mamy też coś cięższego kalibru, oczywiście cięższego w rozumieniu tego, co potrafią te słuchawki, a nie tego, jak leżą na głowie, bo na głowie leżą naprawdę wygodnie i przyjemnie. Arctis 9X, dokładnie to, co mam teraz. Przede wszystkim tutaj producent zapewnia nawet o 20 godzinach żywotności na jednym ładowaniu. To akurat będę sprawdzał przy Cyberpunku, no bo jak wiemy, do tej gry nie siada się na godzinę. Dodatkowo to, co lubię w takich headsetach, wysuwany, a nie odpinany mikrofon z redukcją szumów. No a jeśli chodzi o kompatybilność tych słuchawek, no to oczywiście z Xboxami Series X i Series S, Xboxami One, PC-tami, ale także z urządzeniami mobilnymi. Niezależnie od tego, który headset jest skrojony pod Wasze potrzeby, albo czy może potrzebujecie innych akcesoriów gamingowych, to między 18 a 27 grudnia u naszych partnerów handlowych akcesoria gamingowe można zgarnąć razem z Game Passem w specjalnych promocyjnych cenach.
It's a high-risk mission. But if we get this right, we could wipe out those bastards, save the entire goddamn planet.
Od 15 grudnia mamy olbrzymią przyjemność, ale wręcz obowiązek powrócić do świata Gears of War, a konkretnie do gry Gears 5 wraz z nowym dodatkiem Hivebusters, fabularnym dodatkiem, który opowiada o samobójczej misji oddziału Scorpio. Dodatek Hivebusters jest dostępny dla wszystkich abonentów Xbox Game Pass Ultimate za darmo. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym grudniowym, ostatnim w tym roku odcinku XY. Widzimy się w 2021. Trzymajcie się zdrowo, pamiętajcie też o subowaniu, komentowaniu, łapkowaniu. Do zobaczenia niebawem. Na razie.